11 lutego został otwarty nowy serwer rapy.pl. Jest to serwer całej ekipy Rapy. Na nowym serwerze znajdziemy wszystkie podserwery Lifesteal, które były na serwerze JJSMP. W tym odcinku zagramy w drugim sezonie na Lifesteal SMP. Będę Ci bardzo wdzięczny, jeśli zostawisz subskrypcję na tym kanale, a ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Dobra, znalazłem lawę, od razu sobie wziąłem do wiadra. Nie wiem, po co mi lawa w wiaderku, ale w sumie może się przyda. Może będziemy mogli do kogoś jakby, jak znajdziemy żelazo, do kogoś pójść i go podpalić lawą. W sensie do kogoś się przeteleportować, nie? I podpalić. Może to się uda, ale na razie szukam cave'a i chyba tutaj w pobliżu nie ma, więc się jeszcze raz tepnę. Dobra, tepnę się chyba jeszcze raz, żeby tak nie chodzić bez sensu. Dobra, tutaj się dosłownie przeteleportowałem losowym i tutaj mamy cave'a. Ale żelaza to ja tutaj chyba nie widzę. Może gdzieś dalej jest. A tutaj było drewno, to żelaza na pewno nie ma. Bo ktoś już to całe jakby zebrał. Pszczoła w ogóle. To jest pszczoła jakaś. Dobra, ale mamy tam wodę. W sumie nie wiem, po co tu wskoczyłem, bo zapomniałem, że mam to... O, mamy dripstone. Zapomniałem, że mam to wiadro lawy i nie będę chyba go marnował na wodę. Dobra, zbierzmy sobie ten dripstone. Dripstone może się przydać później. Tutaj mamy jakąś dalszą... O, mamy żelazo, dobra. Tutaj jest woda. Tylko jedno żelazo? Tylko jedno. Więcej dripstone'u tu jest, ale żelaza chyba nie ma. To jest to, na czym najbardziej nam zależy. Dobra, więc wracamy na spawna i będę się tak teleportował. Dobra, teraz sobie tak pomyślałem, że mam wiadro lawy. Mogę trochę nazbierać drewna i zrobić jakąś pułapkę ciekawą. I mamy dripstone'y też, więc może wyjść z tego jakaś fajna pułapka. Dobra, zbiorę sobie sporo drewna, ale przydałaby się ta siekierka. Dobra, zróbmy patyki. Zróbmy sobie... W sumie nie, zróbmy sobie kamienną, będziemy mieli od razu do picia innych. Mamy jedno żelazo, to sobie chyba zrobimy też tarczę, bo tarcza będzie bardzo, ale to bardzo przydatna. No bo jak kogoś przeteleportujemy, to będziemy mogli się od niego jakby tą tarczą ochronić, że nie będzie mógł nas walnąć. A, to tak, muszę przepalić. Ja się dziwię, że czemu to nie działa, ja muszę przepalić przecież. Dobra, więc zbieram sobie kamień na piecyk. Przepalimy sobie drewnem. Dobra, robimy sobie piecyk.
Dajmy sobie patyki. Chyba nie wystarczy, no ale trudno. To sobie dołożymy jeszcze drewna. Nie, wystarczy. Idealnie będzie. Dobra. Mamy tarczę. Zbierzmy sobie sporo drewna jeszcze tylko. Dobra, zbieramy to, odkładamy niepotrzebne rzeczy do skrzynki. To możemy wyrzucić. I będziemy się teraz teleportować po pułapkę. Dobra, chyba już są dostępne skrzynki, więc sobie weźmy klucze. No i sobie otworzymy. Tyle osób tutaj jest przy skrzynkach, więc pewnie już są otwarte. W sensie już są dostępne. Dobra, tutaj jest wejście. Dobra, tutaj mamy skrzynkę. Nie widzę w ogóle. Tutaj jest skrzynka, dobra. Za 2 sekundy. Otwieramy. 4 perły mamy. I tutaj była Josha, chyba tutaj jest. Josha. I te 4 perły. No, średni trochę lód. Ale perły myślę, że później nam się przydadzą. Możemy sobie wziąć ze dwie, jedną, dwie. Tak chyba jedna nam wystarczy, jakbyśmy musieli naprawdę uciekać. Dobra. To czy będzie nam potrzebne? Nie wiem. Po co mi pszenica? Co będzie nam potrzebne? Chyba tyle. Chyba tyle nam wystarczy. Teleportujemy się gdzieś. A, tarcza. Mamy na sobie tarczę, dobra. Teleportujemy się. Dobra, jesteśmy tutaj w jakimś miejscu. Mamy jakieś grzyby, bo tu był grzyb i ja go zniszczyłem trochę, żeby zejść. Dobra, możemy chyba tutaj zbudować tą farmę. W sensie tą pułapkę. To chyba nie jest jakaś duża różnica, gdzie ona będzie. Zróbmy sobie sporą rurę. Taką, żeby jak ktoś spadnie, to było sporo HP. Dobra. Zróbmy sobie tak. I tyle chyba wystarczy, tyle. Tutaj dajemy tego trapdora. Musimy zrobić trapdora. Dobra, tak się robi trapdory. Stawiamy go tutaj. Tutaj dajemy jeszcze. Ups, spadłem. Zróbmy sobie tutaj takie schodki. I teraz stawiamy do tego tak i tak. Dobra, tutaj zrobimy sobie platformę.
I teraz tak, tutaj sobie teleportujemy. Jeszcze wszędzie musimy te postawić. Dobra, tutaj stajemy. Teleportujemy. Zabudowuję. Wylewam lawę. Tutaj będą przyciski. Tutaj będzie przycisk. Tak mi się wydaje, że tutaj może być przycisk. Może być chyba. Tak, chyba może być. Dobra, musimy sobie zrobić więcej przycisków, bo na pewno nam tyle nie starczy, więc sobie zetnę trochę tego drzewa. I ustawię od razu tu home'a, żebym set home, żebym przypadkowo się nie przeteleportował i nie stracił tej pułapki. Nie wiem, dajmy podwójny dripstone. Nie wiem, czy to w ogóle coś daje, ten większy dripstone. Za duży to ten spadek tutaj nie jest. Wystarczyło mi kilka przycisków. No dobra, weźmy wszędzie te przyciski. Wyłóżmy i tutaj najważniejsze są tutaj przyciski. I czy ja będę mógł teraz lawę tutaj wywalić? Dobra, będę mógł, ale muszę pamiętać, żeby o ścianę to dawać. Dobra, jeszcze trochę drewna na platformę, żeby można było sobie chodzić. Chyba o niczym nie zapomniałem, więc tak, chodzę. Tutaj nie może być dziury. Chodzę, teleportuję. Właśnie. Zróbmy sobie tak i tutaj dajmy przycisk. Czyli tak. Wchodzę, teleportuję, zabudowuję. Szybko wylewam lawę. Zrzucam. I stawiam tu dripstone i zrzucam na dół dripstone. Możemy jeszcze sobie zrobić... O, dajmy sobie tą klapę na przykład. A, nie damy. Sprawdźmy, czy jak zrobię półpłytki, czy można wylać tu? Nie można. Dobra, to możemy tutaj dać nawet półpłytkę. Dobra, zrobimy tak. Pyk, pyk. No i chyba pułapka gotowa. Tutaj dajmy sobie jeszcze enderperłę na wszelki wypadek.
No dobra, możemy próbować kogoś zabić, ale pewnie będziemy długo czekać, aż ktoś będzie chciał się przeteleportować, więc piszemy kto chce. Na przykład możemy zrobić kto chce i ty. A nie, nie mamy żadnej rangi, to widać, czy ma się rangę. No to kto chce darmowe itemy, ukośnik TPA. Dobra, ktoś chce się do mnie przeteleportować. Znaczy wszystko mam na pasku. Wszystko mam. Pyk, pyk. O chłopie. Dobra, chyba trzeba ją zabić. Dobra, udało się. Mamy serce i mamy wiadro wody. No i mamy oczywiście te podstawowe itemki, czyli ten kilof i wiadro. Dobra, około 4 minuty się kopie obsydian. Dobra, zniszczyłem go chyba w niecałą minutę nawet. Dobra, ktoś chce się do mnie przeteleportować. TP accept. Lawa. Zabiłem go, dobra. Udało się. Część rzeczy jest na dole. On rzucił gdzieś perłę. Na razie sobie dajmy. Dajmy tutaj. Czy on miał diamentowy kilof? Nie, kamienny. Już myślałem, że diamentowy kilof chłop miał, ale chyba... Nie, wszystko takie początkowe miał. Dobra. Mamy dwa serca, mamy już trzy takie kilofy. Mamy już 12 serc. Dobra, weźmy sobie to, naprawmy. Dobra. Czy coś dostaliśmy? Perły od niego dostaliśmy, bo on miał. I chyba nie. W ogóle chodziłem sobie tutaj i znalazłem lawę. Tam gdzieś był cave'ik. O nie. To nie jest zbyt dobra wiadomość. Ale on chyba mnie nie widzi. Czyli ktoś tam na górze jest i zrzuca ludzi, a on zrobił watera. Dobra. Może ja sobie tu będę stał i miejmy nadzieję, że nikt nie będzie tutaj nas widział i nie zabije nas.
A few moments later.
Dobra, przed chwilą jakiś gościu się nade mną skopał. Ja wiedziałem, że tak będzie. Nie miałem co zrobić w sumie, bo on mi skopał blok obok. Ja widziałem tylko particlesy niszczonego jakby drewna, nie? I ja się obróciłem, nie zdążyłem go uderzyć, bo on miał chyba jakiś diamentowy miecz albo żelazny i mnie na dwa hity zdjął. Dobra, pójdźmy jeszcze raz na naszą pułapkę. Ktoś rzuca diamentowy hełm. Biorę. Dzięki, chłopie. Za darmo diamentowy hełm. No nieźle. Weźmy sobie kit, odbierzmy. Dobra. Możemy sobie dalej znowu wziąć jedną perłę. Dobra, idziemy na homa. No i piszemy wiadomość. Ej, dobra, ktoś chce się do mnie przeteleportować. Więc piszemy TP accept. Zrzucamy. O chłopie. Dobra, zabiję jednego. Co jest? Dobra, nie wiem, czy ja tepnąłem dwóch. Spróbuję jeszcze raz wejść. Nie wiem, czy ja tepnąłem dwóch, czy co, ale chyba straciłem aż dwa serca, a zginąłem tylko raz. Nie, straciłem na szczęście jedno serce. Dobra, zrobię tak. Raz, dwa, trzy. Idę na homa, może oni tam będą. Robię szybko siekierę i spróbuję ich zniszczyć. Dobra, mam, jestem. Nie chcę tego, ja chcę to. Dobra, naprawiłem już tutaj pułapkę. Czyli tak, wchodzę, zabudowuję, płytka. Dobra. Spróbuję jeszcze poszukać lawy, ale to będę pisał, kto chce darmowe itemy. Ukośnik TPA i będę sobie tutaj chodził i szukał lawy, nie? O dobra, ktoś chce się do mnie przeteleportować. Idziemy homa, szybko, TP accept. Dobra, pisałem sobie TP accept. Szybko wchodzimy tu, TP accept. Pyk. Spadł? Nie spadł. Dobra, idziemy stąd. On za mną wchodzi cały czas.
Nie sądzę, żeby to się udało. Mogłem wziąć tą enderperłę jednak. O, jeszcze ma łuk. Jeszcze mi się skończyły te... No, nie miałem szans. Dobra, nie miałem szans raczej z nim walczyć, bo przez to, że nie miałem lawy, mógłbym go spalić raczej bez problemu. Ale myślę, że drugi sezon na Lifestealu od 1 do 8 jest naprawdę bardzo ciekawy. Więc jeśli ktoś jeszcze nie grał, to polecam sobie zagrać.